Cześć, witam Cię serdecznie. Dziś nietypowo z północno-wschodniej Polski, a dokładnie spod Suwałk, z Gołdapi. Dlaczego tak się stało? Ponieważ zagubiłem wideo, które jest wstępem do tego, co za chwilę zobaczysz, a dokładnie Saaba 9-3 aero w wersji cabrio i w bardzo rzadkim żółtym kolorze. Nazwę oczywiście nie pamiętam, <laughs> mój błąd. W każdym razie, słuchajcie, stojąc tutaj z wyciągniętą ręką i mówiąc do Was, chciałbym Wam przedstawić pierwsze zdjęcia, które poszły do ubezpieczyciela, dlatego że szkoda jest likwidowana z OC sprawcy. I właśnie w tej chwili pokażą Ci się zdjęcia na ekranie uszkodzeń tego samochodu. Tylny prawy błotnik, poszycie zewnętrzne, poszycie wewnętrzne, jak również na kole felga. I to wszystko likwidowaliśmy właśnie ze szkody z ubezpieczyciela. <clears throat> Zobaczysz też za chwilę zdjęcia z pierwszych napraw blacharskich, a później oczywiście wideo i całe lakierowanie. Zapraszam Cię do oglądania tego odcinka. Wideo na szybko już po pracach blacharskich, trochę to w sumie zajęło. Tak to wygląda. Zostało to wyciągnięte w całości. I za chwilę zabezpieczymy to antykorozyjnie. Tutaj oczywiście profil wewnętrzny też został cały zrobiony. Zostało to sklejone, ponieważ było uszkodzenie tego profilu. Więc w ten sposób auto idzie do zabezpieczenia. Witamy przy ostatnim etapie naszej Sabinki. Oczywiście tutaj będziemy lakierować tylny błotnik i cieniować drzwi. Natomiast klient też zgłosił, że pod uszczelką dachu, znaczy pod uszczelką przykrycia automatycznego dachu jest rdza. I była. Faktycznie wyczyściliśmy to wszystko w tym zakresie, w którym trzeba było, z jednej i z drugiej strony niestety, bo tak też ta rdza tutaj niestety doszła. Następnie zabezpieczyliśmy to wszystko epoksydem, oczywiście do gołej blachy, potem inhibitor rdzy, a później dopiero epoksyd. I teraz sprytnie chcę to tak polakierować na chama, że tak powiem, żeby ograniczyć koszta. Natomiast klient jak najbardziej jest właśnie za, żeby nie wchodzić na błotnik. Tu przychodzi uszczeleczka ładnie dotąd, więc idealnie przykryje nam ten rant. Tutaj z drugiej strony robię to dlatego, ponieważ później będę rozcieniowywał ten błotnik I na początek muszę sobie to wszystko przykryć papierem, żeby dość mocno wybazować tutaj cały ten rancik, który tutaj jest, żeby to sobie ładnie wybazować. Następnie odkleję ten papier i wtedy normalnie już będę rozcieniowywał sobie błotniczek razem z drzwiami. Oczywiście klapka jest w taki sposób, można powiedzieć, futurystyczny <laughs> zamontowana, ale cholera jedna, nie da się inaczej zamontować i to jest właśnie to, nie ma jej jak przypiąć. Dlatego oczywiście patentem, jak zawsze, na sprawdzoną szarą taśmę <laughs> jest klapka przyklejona i będziemy ją lakierować tylko z zewnątrz, oczywiście tylko dla koloru. Kolor jest całkiem niezły. Co prawda był czytany dwa razy spektrofotometrem i były robione dwie próby, bo niestety pierwsza nie weszła, ale myślę, że będzie to całkiem sensownie tutaj wszystko wyglądało. Myślę, że pokażę Wam kolejne etapy właśnie, jak taki kolorek można byłoby fajnie nałożyć, no i przede wszystkim jak go fajnie rozcieniować. Postaram się to wszystko zanotować na kamerach, zobaczymy, jak to się uda. Dobra, bierzmy się do roboty. No dobrze, mamy już ranty zbazowane. W tej chwili przejdziemy do bazowania boku i cieniowania drzwi. Słuchajcie, też tutaj nie ma filozofii. Tak naprawdę kwestia jest najpierw przykrycia plamy solidem. To oczywiście z jakimś tam rozpyłem, powiedzmy, pod drzwi. Następnie będę cieniował w ten sposób, że będę rozciągał materiał na drzwiach dotąd i schodził mniej więcej tak, czyli tu zapylam bazą, ciągnę, odpuszczam, daję dużą rozpyłkę i potem tutaj rozpylam, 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 rozpylam do samego dołu. Tak, żeby tu wyszła nam taka ładna linia w ten sposób, żeby oszukać oko. Tu oczywiście z tyłu staramy się nie wychodzić do góry do rantu. Oczywiście ten styk tutaj z daszkiem niestety będzie, ale kolor jest na tyle dobry, że nie powinno być żadnego problemu. Także w ten sposób to przykrywamy. Staramy się tak, żeby tutaj do tego rantu podpylić i wtedy całą klapkę możemy też sobie już przykryć i będzie wszystko pasować. Oczywiście może być delikatny odcień klapki, chociaż nie, bo klapka przecież nie jest plastikowa, więc nie będzie innego odcieniu, także nie ma z tym żadnego problemu. Pokażę Wam już efekt przed samym klarem.
Mamy już zbazowany samochód. Tylny błotnik oczywiście wycieniowane, przednie drzwi, wszystko jest bardzo świeże, specjalnie od razu wparowałem z telefonem, żebyście zobaczyli, ale no niestety słabo to widać, cieniowanie, żebyście zobaczyli, gdzie ten cień gdzieś tam ucieka. Ale no nie wiem, nie jestem w stanie wam tego cholera pokazać. Może z tej strony też nie. Widzicie, gdzie się zmienia połysk? Też nie widzicie. <laughs> O tutaj. Tutaj jest górna granica. U góry jak się światło odbija, widzicie? Tutaj jest rozmazane, a tutaj jest bardziej świecące jakby. To w tym momencie zakończyłem górę. I teraz pod skosem idzie to na dół w dół. No niestety, na dół w dół, masło maślane. No niestety nie wychwytuje tego kamera. Ech, no cóż, trudno, <laughs> musicie mi uwierzyć na słowo. Nie mam innego pomysłu, może na przyszłość coś wymyślimy, żeby to nagrać jakoś tak fajnie z boku, bo jak postawiłem GoPro tutaj na ścianie, to łapało klamkę i trochę dookoła, nic więcej. No cóż, takie życie. Dobrze, słuchajcie, <clears throat> za chwilę przykrywamy auto klarem. Jeszcze tutaj trzeba tylko tamtą chmurę rozpuszczalnikiem przelecieć, ale to jest dosłownie moment i będziemy powoli zamykać to lakierowanie. Wszystko tutaj jest dobazowane. Jeszcze za chwilę wezmę lampę inspekcyjną, sprawdzę, czy fajnie wszystko ładnie przykryło i będziemy działać dalej. Mamy już Sabinę w klarze. No i co? W sumie to tak to wszystko wygląda od początku do końca. Kolor się zgadza. Zresztą w gruncie rzeczy jest dość ciekawy, dlatego że trochę zmienia jednak barwę pod wpływem kąta. No to jest nasz uszkodzony błotnik, który wcześniej gdzieś tam się pojawił. No dobrze, to tyle. Rozklejamy, zaczynamy składać.
Saab 9-3 w cabrio, jak widzicie, został w końcu skończony. Oczywiście masło maślane, no bo w końcu skończony. W tym materiale zobaczyliście, jak mocno był uderzony ten błotnik. Tutaj tak naprawdę wielkim wyzwaniem było do tego, żeby zrobić to nie rozcinając tego wszystkiego i żeby ten dolna blacha, która tam jest, została no jakby wrócona do tego miejsca. Uszkodzenie było zewnętrznej połaci i wewnętrznej połaci. Na szczęście udało się to wszystko zrobić bez rozcinania. Klient jeszcze sobie zażyczył tutaj, jeśli chodzi o górę, bo pod tą uszczelką niestety, ale no, występuje rdza bardzo często w tych modelach, więc zrobiliśmy cały rant, został zabezpieczony oczywiście antykorozyjnie i tak dalej i następnie przelakierowany. Auto jest w tej chwili gotowe. Jeżeli oczywiście Wszyscy powiedzą, którzy znają Saaba, że jest to bardzo rzadki kolor i tak, zgadzam się, jest bardzo rzadki, mało tego, jest bardzo paskudny. Generalnie jest to paskudny kolor strasznie. Dobrać ten kolor to była po prostu mordęga, robiliśmy kilkanaście prób i dopiero mogliśmy przelakierować samochód. Lakierowany był oczywiście tylny błotnik, klapka, cieniowane były drzwi i to wszystko tak naprawdę. Różnicy w kolorze nie ma, jeżeli będziecie to widzieć na wideo, a podejrzewam, że tak będzie, dlatego że ten kolor zachowuje się niby, znaczy niby, no jest solidowy, ale zachowuje się jak perła, czyli każde przełamanie, każda jakby możliwość, w którym ten kolor gdzieś przechodzi przez płaszczyznę, zmienia swoją barwę. Jeżeli na przykład wyjdzie słońce, ten samochód będzie praktycznie żółty, żółty, żółty. Jeżeli będzie tylko trochę cienia, wchodzi w pomarańcz. Więc tutaj są no niestety bardzo duże różnice. Oczywiście zderzak i błotnik to są zawsze inne kolory, tak samo jak wszystkie plastiki, czyli lotka, progi, listwy, klamki i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko zrozumiałe. Natomiast bardzo fajne auto. Powiem Wam, że przez ten samochód trochę zakochałem się w kabrioletach i myślę, że bardzo fajnie byłoby pojeździć tym w lato. I myślę, że warto dbać o Saaby, no bo znikają i już nie są produkowane, a w gruncie rzeczy jest to naprawdę zajebisty samochód. Zresztą chciałbym Wam go otworzyć, mam kluczyki w środku, poczekajcie chwilę. No, proszę bardzo. Proszę Państwa, pełna skóra, automacik, 2 litry benzyna, z tego co kojarzę 200 chyba 10 koni albo 230 koni, nie wiem, ale naprawdę auto wydaje się wygodne i fajne do jeżdżenia. Właściciel jest pasjonatem marki i też żeśmy sobie trochę o tych rzeczach pogadali i jestem na razie zachwycony. Może w tej chwili nie kupię takiego egzemplarza, dlatego że jest mega drogi, ale pomyślę o czymś na lato, jeśli chodzi o kabriolet. Słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o Saaba. Szkoda zlikwidowana z Autokasko chyba, albo z OC, ale chyba z Autokasko, z tego co pamiętam. Wszystkie dokumenty oczywiście przeszły bezgotówkowo, wszystko już jest w ubezpieczalni, rozliczone i tak dalej, i tak dalej. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Klient podstawił samochód, wykonaliśmy usługę, klient samochód zabiera i de facto nic go nie interesuje. Fajne auto, natomiast no niestety z mojego punktu widzenia lakierniczego przysporzyło naprawdę <laughs> sporo problemów. To tyle jeśli chodzi o ten materiał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Jeżeli macie pytania, zadajcie je niżej w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć jak tylko będę mógł. No i tyle. Trzymajcie się. Do następnego.
I don't like it, but I love going above.
I don't want you, but I need you. I cannot leave you. I don't like you, but I love you. Don't above. I don't want you, but I need you. I cannot leave you. Think about now, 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 now. Think about now, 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 now. Get on with it. Come on, get on with it. Come on, get on with it. Come on, get on with it. It's what I say. It's what I say.